Pucharu Polski, który odbył się w Mrozach koło Mińska Mazowieckiego. Piekielna ekipa startowała. Chłopaki, dajcie czadu na Mistrzostwach Świata. Mamy tutaj jak zwykle 70, moje wielkie. Miło miło też słyszeć, że bierzesz, już nie pamiętam, 6 czy 7 razy 70 mnie gonisz. To zobacz teraz.
Mocno! Jeszcze dwa. Hura!
Po wczorajszej trasie jestem taki zmęczony, bo 380 km miałem w jedną stronę. Jestem dzisiaj niewyspany, ale 12,5 razy wystarczy. Jeszcze idę na stojak. A to ten słynny kciuk. Już pewnie wiecie czyj. Ale lekkie. <laughs>